Myślałem na początku, że żartują, potem nawet przez chwilę wierzyłem, że milują, ale teraz po tym, co porobili, to po prostu ich łamię i połamię im nogi, kurwa, w kolanach i nie będą chodzić. Się kurwa nauczą. Na drugi raz się zastanawiam, jak będę kogoś kurwa wyzywać, albo im ręce połamię, że nie mogli pisać.
Co mi da coach? Co mi da coach? Powiedz mi, coach sprawi, że mi tego debila nie dobierze, który AFK stoi w bazie? No, użyj mózgu. Halo, halo?
Halo, witam. Siema.
Cześć, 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 w ogóle dzięki, że próbujesz się podjąć, kurwa, <laughs> takiego wyzwania.
No, coś postaramy się pomóc. Ty strasznie się na czacie skupiasz, jak grasz i wiesz, i wtedy jeszcze ciężej się skupić.
A no bo widzisz u mnie. Tak, bo wiesz, no teraz jest taki moment po prostu, że no, ludziki z moderacji tak, część kurwa do szkoły, część do pracy, część coś tam, nie ma czasu, wiesz co chodzi, jest mniej tej moderacji. No trzeba jednak ten czacik pilnować, prawda, wiesz, kanał się rozrasta, coraz więcej debili przychodzi też plus dodatkowo i no trzeba banować, prawda. Ciężko jest teraz do normalnych ludzi, jak na 10 osób, które wchodzi 9 każe wpierdalać gówno, no to ciężko znaleźć, wiesz o co chodzi.
No ale to czemu ty się przejmujesz?
Ale nie, ja się nie przejmuję, tylko to jest problem, wiesz, ja mam na to wyjebane, tylko to robi bałagan na czacie, bo musisz z 10 wiadomości 9 wyjebać, rozumiesz o co chodzi?
Przecież... A. Zauważyłem, że jak się ignoruje takie wiadomości, to później już im się nie chce pisać.
Ja wiem, wiem. Ale ja, wiesz, ja jestem taki, kurde, że jak ktoś mi daje pstyczka w nos, to ja oddaję dwa, wiesz o co chodzi?
Ale to trudno jest. Czekaj, bo ty grasz w lesie, tak? Jaką ty masz dywizję?
Obecnie żadnej, no ale max peak miałem G2, przeważnie siedzę między G4 a G3, a Silver, kurde, jeden skacze sobie tak, no nie? Wiesz, u mnie jest duży problem przede wszystkim, już nawet nie chodzi o to, że dobra, nie gram jakoś super zajebiście, tak? Ale ja mam takie sytuacje, że przykładowo ktoś mnie wysnajpi i bezczelnie jak świnia wpierdala mi się na kampy i tym mi nie pomaga, ja kompletnie nie mogę nic zrobić już wtedy, jak gram w dżunglę, tego gram na supporcie praktycznie na streamie, bo to jest, wiesz, chłopy normalnie po prostu po meczu piszą mój nick, ty, ale byłeś chujowy, bla bla bla, wiesz. Chciałbym się przede wszystkim nauczyć przed tym bronić.
O kurde, stary, to ja nie wiem, jak ci mogę pomóc się obronić przed snajperami.
Jak Challenger się broni przed tym, że debil bierze smajta i mu smajtuje klipy? Chciałbym to wiedzieć, jak on się broni przed tym. Karuje gierkę, tak, na pewno, Wiru. Na pewno gość wykaruje gierkę, jak mu całą farmę gość zabierze smajtem. Na pewno. Już to widzę, aha. Zobacz, co ja mam w takim momencie zrobić, że dobra, gość mi wchodzi tu na przykład na kampa, tu coś robi tego i co ja mam w takim momencie zrobić? Bo team mi nie zejdzie mój pomóc, bo to są gówna randomy, tak?
No dobra, a masz jakieś konto na takiej dywizji, gdzie mógłbyś rankedy grać?
W tej chwili nie, bo dostałem bana ostatnio, bo już nie wytrzymałem. Bo miałem dobrego gościa, co mówił, że jest dobrym diamentem i przypierdolił 1 na 11 na topie.
Grałeś w szachy? O!
No dosyć dużo, nawet miałem trzecią kategorię.
No dobra, no to na przykład, co znaczy trzecią kategorię?
No to jest kategoria, po prostu na turnieje jeździłem i wbijałem ranking, tak?
A jakie to jest elo?
Trójka to była chyba, poczekaj, 1700? 1600? Jakoś tak.
Jak ziomek na przykład atakuje ci te kurczaki, to mówisz do niego, bierz te kurczaki, ja sobie wezmę krowę.
Mhm.
I wiesz, o co chodzi.
Mhm.
I idziesz sobie na przykład po krówkę, a dajmy na to, nie wiem, krówka jest na topie, można ją wydoić i krówka to przeciwnik, nie?
Kumam. To mówisz, że w momencie, kiedy przeciwnik, powiedzmy, bierze mi kampa jakiegoś, tak? To ja mam tego kampa odpuścić i szukać na przykład ganka w tym momencie?
No. To jest bardzo złożony temat, powiem ci. Więc ja bym tak nie wychodził za daleko, bo się tego nie nauczymy.
Mhm.
Najpierw nauczmy się po prostu, jak odpuszczać kurczaki, czyli na przykład jak ziomek ci bierze kurczaki, to musisz wyjść z założenia, że lepiej jest to oddać, niż się wyjebać.
To jest midi. Już mi mastera zbanowali.
No widzisz, snajperzy. Widzę, że grasz z minimapą po lewej stronie.
Tak, bo w Hona grałem 10 lat, wiesz?
W co?
Heroes of Newerth i Dota. Dlatego mam na lewej stronie mapkę, bo tam jest domyślnie po tej stronie. No zawsze zaczynam od reda, robię górę, zesmajtuję sobie grubeska tam i robię to.
Co zesmajtujesz?
No tego grubszego kamyczka. Nie wiem, jak one się nazywają.
No, kamyczek, no, golemek.
No tego grubszego smajtuję potem, golemka, no.
No dobra. To to jest dobre, to co robisz. Jak biegniesz z bazy, to klikaj Q pod siebie, żeby szybciej biec.
Mhm. Ale nie robię tego dlatego, że mana mi spierdala. <laughs> Ale dobra.
Nie, no ale to jaka mana, jak masz blue buffa, Kamil?
Okej, dobra, dobra.
Blue buff daje ci manę i też jak jesteś w lesie, nie wiem, czy wiesz o tym, ale masz dodatkową manę dostajesz, jak jesteś w lesie. Jak jesteś...
Nie wiedziałem o tym.
A to widzisz, kurwa, Kamilek.
Nikt mi tego nie powiedział. Nikt mi nie powiedział.
No to widzisz, no to są chuje, że ci nie mówią po prostu i tyle, no.
Tak, Grandmasterzy i Challengerzy, słuchaj.
No to widzisz, jak jesteś w lesie, to dostajesz więcej many, więc czasami chcesz biec do lasu, żeby mieć mankę na jakieś spele. No, tu możesz spróbować go zdajwować.
Taki jest plan właśnie.
Tylko podejdź sobie od linii po prostu, nie szukaj tam od tamtej strony, tylko od linii.
Mhm.
Podejdź po prostu od linii i jak nie będziesz miał... Tylko uważaj na tower!
<laughs> No właśnie, dlatego chciałem od tyłu wjechać. Aj, uciekł. Dupa.
No dobra. To to jest dobre, to co robisz.
Nie no, tam to odjebałem, nie powinienem w ogóle się wpierdalać pod ten tower.
Wiadomo, że ma...
Nie wiem, co mnie poniosła fantazja tam.
Ja ci kurwa powiem, co powinieneś zrobić, ale to spokojnie. Na razie se farm szósty, nie? No uważaj tutaj, tu już musisz uciekać, Kamil. Ta walka nie jest dobra. No ale daję ci na razie, żebyś popełnił błąd, dobra?
Mm.
Na razie dam ci popełnić błąd, żebyś po prostu mógł zrobić improve. To ci wytłumaczę po gierce na wodzie, dobra?
No wiem czemu, bo ich trzech było, bo jemu kolega stopa zejdzie, jemu zejdzie gość z mida, a moje gówno stoi na topie, a gówno drugie kampi pod towerem. Ja wiem czemu.
Patrz na mida, na tego Jonę i jak on podejdzie tak blisko, to możesz w niego R-kę walnąć. I tu jest super sytuacja do R-ki, jeśli on podejdzie.
No ale on się wygimnastykował.
No to poczekaj i dawaj, dawaj R-kę w niego.
No i dawaj teraz.
No on zniknął, widzisz? Nie zadziałało mi, bo jest za daleko już, nie wiem.
Nie trafiłeś z tej erki, Kamil. No ale dobra, dawaj Q znowu z bazy, jedno sobie rzuć, żeby szybciej biec. I też czemu ty biegniesz od tej strony? Lepiej jak będziesz biegł po prostu prosto i wtedy na golemy.
Mhm. No oglądałem jakieś zjebane filmiki challengerów i mówili, żeby robić od góry zawsze, bo jak pójdziesz na dół i pójdziesz tak, to tracisz czas, nie wiem.
No tak, tylko że biegniesz prosto przed siebie, a nie idziesz do lasu i wtedy na golemy. Biegniesz tak za wieżą, wiesz, o co chodzi.
Aha, wzdłuż linii, dobra.
Wzdłuż linii, no, no. Jak się opłaca, to wjeżdżaj tam. Próbuj, Kamil. Patrz, co robi ta Zyra, no przecież ona kurwa troluje. No i zajebiście. No właśnie.
Poddali się.
Dobra, dawaj odpalamy tego replaya. Czekaj, może ja odpalę, co? To jest West czy East?
East, east. Jak nie idzie po prostu mi w dżungli granie, to idę na supporta.
A kiedy ostatnio grałeś w tym Goldzie?
Nie wiem, kilka dni temu dostałem bana. Marta, cześć Martusia, dziękuję za hościka.
Widzowie mi piszą, że nigdy nie biłeś, co?
Cześć, cześć. Cześć, oni głupoty piszą.
Nie kłamiesz mnie.
No nie, no po co miałbym kłamać?
A ty coś robisz w ogóle w życiu, czy streamujesz? W sensie to jest twoja praca?
Streamuję obecnie. Obecnie tak.
Okej.
Ale jak coś potrzeba, zawsze można jakąś, wiesz, fuszkę gdzieś złapać, to nie jest problem.
Co to znaczy fuszkę? Bo ja się na przykład do niczego nie nadaję w życiu.
Dorobić sobie gdzieś. Dorobić coś sobie gdzieś.
Bo ja na przykład... Ty, a na przykład dałbyś radę mi w kuchni LEDa skleić i szafkę naprawić, bo mam takie na wciski i mi się rozjebała totalnie. Ile by takie coś kosztowało?
Nie wiem, takich rzeczy nie robię, ale coś tam pewnie by się dało posklejać. Jak jest możliwość.
Nie, posklejać LEDa, no tak, ale to potrzebuję jeszcze szafkę naprawić, bo mi się szafka jebana nie otwiera.
No niestety. A te pizda stoi na midzie i rucha się z creepami. Dobra, klatka od Veigara. Super. Odechciało mi się grać już generalnie, jebie też.
Połącz się znowu z Synkrofem na Discord, bo mu wykurwiło neta, a on chce bardzo skończyć z tobą ten coaching i pamiętaj, głowa do góry, będzie dobrze.
Dobry mis od gówna z mida znowu. Ja gram w tą grę rozjebaną.
Thank you very much.
Mammon, to nie moja wina, że czat pisze jakieś głupoty, mi serio wywalilo neta.
Thank you very much.
Ale kultura tego wymaga, żebyś może odpowiedział, a nie teraz udajesz, że Syncrof nie istnieje, kultury trochę.
Kurwa. Halo?
Halo? Kamil! Wszystko okej?
Nie wiem, po prostu kurwa wkurwia mnie ta gra już.
No nic no. No mnie nie było, wyjebało mnie, sorry, to też moja wina.
Spoko, luz. Jaka twoja wina, kurwa, nie twoja wina, że debili mi dobiera, no. Cześć, Henry, siemaneczko.
Zróbmy tak, ja idę spać, bo ja muszę iść jutro na siłownię, nie?
Mhm.
I złapiemy się po prostu jutro, jak będziesz chciał, albo kiedykolwiek. Dodam cię na Discordzie. A ty ile już lat grasz w tą gierkę?
No nie gram lat.
Co jeszcze raz?
Ja nie gram lat.
A miesięcy?
Nie wiem, powiedzmy, że nie wiem, jak będzie, że z rok, z półtora gram, tak?
Dobra, to ja lecę, bo jutro mówię, muszę spadać, nie?
Spoczko.
Muszę wstawać rano. Dobra, to siema.
No, dzięki. Nie, no miło, że chciał pomóc, no ale no sami widzicie, jak to wyszło. Ja nie jestem smutny, mordeczka, to nie jest tak, że jestem smutny, tylko wyssany, kurwa, z emocji dzisiaj, wiesz, bo cały dzień, kurwa, męczyłem się, żeby, znaczy męczyłem się, cały dzień wgrywałem sobie, cały dzień, też jest tak powiedziane, ale od rana, powiedzmy, dostałem dysk, wgrywałem sobie rzeczy, potem wgrywałem sobie Windowsa i te wszystkie pierdoły, wypiłem piwo, zmuliło mi na pizdę piwo, bo piłem, kurwa, z kufla przez słomkę, gdzie się bardziej napierdolisz. No. Praktycznie od 6 rano nie śpię. Od 6, 7, 8, nie wiem, jebać to. Prawie 24 nie śpię, powiedzmy nawet 20 jakbym nie spał. No to też człowiek jest zmęczony. Powkurwiałem się potem, bo to mi nie działało, kurwa. Kamerka była chujowy kolor, musiałem naprawić. Liga mi się zjebała, musiałem naprawić. To kurwa jeszcze się stało. A jeszcze z czatem mam problem, widzę, że nie mogę naprawić, bo jakoś nie mogę wtyczki 7TV ogarnąć, żeby ustawienia włączyć i podwójnie kurwa widzę jakieś kasowanie. Tu uśmiechnę się dla was. Ale zmęczony jestem, naprawdę. Przepraszam. W ogóle widziałem tego. Ściągnąłem sobie ten program, żeby sprawdzić, czy Windows 11 mogę mieć. I kurwa, nie mogę mieć 11, bo mi kurwa procesora nie obsługuje. Skurczy bez kitu, wkurwiłem się. Cześć Juzi, hejo. Lecę spać, kurwa, nie wiem sam.
Miesiąc powiedzmy, półtora będę miał monitor już. 144 Hz. No i potem tylko na grafikę zbierać i na procesor. Kurwa 10 lat. <laughs> Kurwa. Ja mam siły, chyba robię Alt F4 i spierdalam, kurwa, do wyra. Widzimy się jutro. Niech tam laskają kondonki.